Ateny umierały, a razem z nimi umierał kult poznania. Wielkie systemy przetrwały, gdyż ograniczając się do domeny pojęciowej, mogły bronić się przed wszelkimi udrękami, próbami wyzwolenia i niezdyscyplinowanymi medytacjami nad cierpieniem. Gdy tylko umierające miasto pozwoliło, by ludzkie zdarzenia zaczęły się przemieniać w teorię, byle głupstwo, kichnięcie czy śmierć zajmowało miejsce starożytnych problematów. Gorączkowe poszukiwanie środków zaradczych jest znakiem końca cywilizacji, a poszukiwanie zbawienia – końca filozofii. Platon i Arystoteles ulegali tego rodzaju troskom tylko dla zachowania równowagi, zaś później już zawsze dominowały one we wszystkich domenach. Rzym, u kresu swego istnienia, przejął z Aten tylko to, co było echem jego dekadencji i odbiciem jego wyczerpania. W czasach, gdy Grecy obnosili swoje zwątpienie po imperium, jego upadek oraz upadek filozofii już się właściwie dokonał. Wszystkie pytania wydawały się uzasadnione, zabobonne przywiązanie do reguł formalnych nie powstrzymywało już rozpusty arbitralnej ciekawości. Rozprzestrzenienie się stoicyzmu i epikureizmu nie było niczym trudnym, moralność zastąpiła abstrakcyjne konstrukcje, upodlony rozum stał się praktycznym narzędziem. Na ulicach Rzymu pojawili się dostojni szarlatani z najróżniejszymi receptami na szczęście, rozliczni stoicy i epikurejczycy, wielcy specjaliści od mądrości, którzy przybyli z odległych prowincji filozofii, by walczyć z powszechnym, nieuleczalnym znużeniem. Lecz w ich terapeutycznych metodach nie było mitologii, brakowało fantastycznych opowieści, a to właśnie one, w czasach powszechnego upodlenia, dały tak wielką siłę religii rodem z krain jeszcze odleglejszych niż ci szarlatani, niewrażliwej na filozoficzne niuanse. Mądrość jest ostatnim słowem konającej cywilizacji, aureolą zmierzchu historii, zmęczeniem przekształconym w wizję świata, ostatnim aktem tolerancji, jeszcze zanim nadejdą inni, nowsi bogowie, a z nimi barbarzyńcy. Jest daremną próbą wydobycia melodii ze śmiertelnego rzężenia, które rozprzestrzenia się i przybiera na sile. A mędrzec, który stworzył teorię śmierci przezroczystej jak szyba, bohatersko obojętny, żywe wcielenie degeneracji i pustki ostatniego etapu filozofii, rozwiązał problem własnej śmierci. I tym samym unieważnił wszystkie inne problemy. Nieskończenie żałosny jest jednostkowym potwierdzeniem powszechnej w swojej epoce patologii, najwyższym wcieleniem ostateczności, do której ona doszła. My zaś, znajdując się w punkcie dziejów analogicznym do starożytnej agonii, ofiary tych samych cierpień, czarów tak samo nieuchronnych, widzimy, jak wielkie systemy padają na naszych oczach, osłabione przez swoje braki i swą niedoskonałość. Dla nas także wszystko staje się przedmiotem filozofii, której brak już godności i ścisłości.
Myśl, z założenia nieosobowa, rozsypała się na tysiąc dusz, na tysiąc upokorzeń idei. Ani Leibniz, ani Kant, ani Hegel nie mogą już dla nas być żadną pomocą. Stanęliśmy, z własną śmiercią u boku, pod drzwiami filozofii, są zmurszałe i nie mając już czego strzec, same się otwierają. I tak każde głupstwo staje się filozoficznym problematem. Miejsce uczonych paragrafów zajmują głosy wewnętrzne, powstaje z tego filozofia fundus animae, której intymny charakter współgra z zewnętrznymi przejawami czasu i historii. My również szukamy szczęścia, zarówno pożądając go gorąco, jak i gardząc nim, bo wzgarda nie pozwala zapomnieć, nie jest tylko rezygnacją, ale też nieustannym pamiętaniem. My także szukamy zbawienia, nawet jeśli go w najmniejszym stopniu nie pragniemy. Nawet negatywny bohater jakiejś już zbyt dojrzałej epoki i tak jest jej współczesny, wypieranie się swego czasu, tak samo jak oddanie się mu, wyraża, mimo oczywistej sprzeczności, ten sam akt uczestniczenia. Najwznioślejsze osłabienie, starcze wyrafinowanie, pragnienie wieczystych aureoli i wszystko, co prowadzi do mądrości, któż z nas nie odnajduje ich w sobie? Kto z nas nie czuje się w prawie, by twierdzić cokolwiek bądź w pustce, która nas otacza, póki jeszcze świat nie ulotnił się w aureoli jakiegoś absolutu lub jakiegoś nowego zaprzeczenia? Na horyzoncie przecież zawsze czai się jakiś Bóg. Znaleźliśmy się na marginesie filozofii, bo zgodziliśmy się na jej koniec. Nie pozwólmy, by Bóg zamieszkał na stałe w naszych myślach, trwajmy w naszych wątpliwościach, bowiem pozory równowagi, pokusa immanentnego przeznaczenia, wszystkie arbitralne i fantastyczne dążenia są lepsze od niezłomnych prawd. Chwytamy się coraz to nowych sposobów, ale wszystkie okazują się bezwartościowe i nieskuteczne, gdyż nie wierzymy ani w ukojenie, którego szukamy, ani w rozkosze, za którymi gonimy. Cechą naszej mądrości jest zmienność, jesteśmy Epikurejczykami i stoikami współczesnych Rzymów.